Cześć, dzień dobry kochani. Słuchajcie, pierwszy vlog, który nagrywam do Was kamerą. Jest e, połowa marca, a jak wiecie, kamerę dostałam jako prezent niespodziankę na święta, a nie użyłam jej praktycznie w ogóle. Użyłam ją raz, jak pamiętacie, w którymś vlogu mówiłam Wam, że wszystko mi się skasowało. Także, widzicie, nawet rękę mam gdzie. Także muszę teraz zaryzykować i na spokojnie, bo mam cztery dni wolnego, powoli pobawić się tą kamerą i e, nauczyć się składać filmiki właśnie z tym. E, No bo szkoda, żeby to leżało, to nie była jakaś tania kamera, nie była też jakaś droga, no ale wiecie, o co chodzi. No kurde jest, no to trzeba poużywać i sprawdzić. Także teraz jest godzina dziewiąta czterdzieści dwa, ja wstałam przed dziewiątą i wzięliśmy sobie taki dodatkowy dzień wolnego. Dzisiaj jest nie środa, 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 tak, środa, bo mieliśmy iść do pracy. Także jest środa, ja jestem w domu, e, na godzinę trzynastą dwadzieścia bodajże idę do lekarza po tabletki antykoncepcyjne, bo kurde, e, tamten lot, który miałam, gdzieś mi się pudełko z trzema listkami zgubił. I co wam powiem, e, zadziwiłam się bardzo, ponieważ zadzwoniłam wczoraj do lekarza, tylko dziesięć minut trwało, żeby się do niego dodzwonić. Bo wiecie, tam pierwsze to ta sekretarka mówiła o tych objawach koronawirusa, żeby nie przychodzić do kliniki i tak dalej, i tak dalej. E, tak, a później jak z-, już dodzwoniłam się do pielęgniarki, gdzie właśnie było bardzo szybko, także chyba ludzie się już nauczyli, że jeżeli mają obawy koronawirus, to się nie dzwoni do lekarza, tylko self-kwarantanna jest, jak to teraz mówią. E, i mam na dzisiaj już spotkanie na trzynastą trzydzieści, także spoko. E, też muszę pojechać do sklepu, bo muszę kupić ziemniaki, e, ogórka, cebulę i... I co? Co jeszcze muszę kupić? Cebulę i... Jezus Maria, nie wiem, co mam kupić. Śmietana, cebula, ogórek, ziemniaki. I chyba tyle. Takie mam ma-, bardzo malutkie zakupy, także na chwilę wskoczymy. Nie zamierzamy nigdzie chodzić. E, wiadomo, chodzimy i tak do pracy. <clears throat> E, to jest norma, ale staram się po, poza pracą nie wchodzić do jakichś wielkich, e, miejsc, gdzie jest bardzo dużo ludzi. Do Costy wchodzę, ale tylko po kawę, żeby wejść i wyjść. Nawet jeżeli Andrzej pójdzie do fryzjera, to tak jak zawsze siadam w tej Coście i siedzę, tak tym razem po prostu, wiecie, wejdę, kupię sobie i wolę nawet w aucie na niego zaczekać. Ja nie panikuję w ogóle, w ogóle się nie boję, ale ja tak przezorny, zawsze ubezpieczony. A w pracy u nas porobili jakieś tam środki, e, zapobiegawcze, jakieś czerwone kropki ponarysowali, gdzie ma kto siedzieć, żeby był ten metr o, e, między, między nami. E, nie ma wystarczająco, e, sanitazorów do rąk, tych wiecie, tych płynów. Są przy toaletach, ale powinny być jeszcze w budynku, ale po prostu jest brak wszędzie, e, a po prostu, e, pierwszeństwo ma N H S. No wiadomo, nie oszukujmy się, szpital jest ważniejszy. A poczekajcie, może się przesunę w drugą stronę, gdzieś pójdę, bo tu światło mnie denerwuje. E, no, w ogóle takie mam brwi teraz, zobaczcie. Goją się bardzo szybko, jest wtorek, a w piątek robiłam. E, ale o brwiach to wiadomo w innym vlogu. E, no i tyle. I teraz Andrzej jeszcze sobie śpi. Ja dzisiaj zamierzam zrobić mu taki obiad. Mam takie polskie, e, jakby kotlety Ja nie wiem, co to jest, może Wam później pokażę, one są z pieczarkami w środku, do tego zrobię sos pieczarkowy i właśnie ziemniaki i mizerię i będzie zadowolony. Jak siedzimy w domu, to mogę mu coś takiego gotować. E, będę dalej czytać książkę, już bardzo dużo, już ponad połowę, słuchajcie, przeczytałam. To jest ta książka Simona Becketta, e, Zapach śmierci, świetna jest, naprawdę świetna. E, czytałabym więcej, chociaż i tak jestem grubo ponad połowa, ale po pracy przychodziłam zmęczona i czytałam jeden, dwa rozdziały, po prostu miałam ochotę oglądać seriale. E, i, I tyle. Kochani, mam nadzieję, że to się wszystko, co w ogóle do Was teraz mówię, nagrało, aż nie będę musiała mówić do Was jeszcze raz. Także, a i jeszcze a propos kwarantanny. Tutaj w, w Anglii wszystko dalej działa w miarę normalnie. Zamknęli nam wszystkie kina. E, I dobrze, wszystkie, czy to Odeon, czy Cineworld, dla osób takich jak ja, które mają wykupiony membership w kinie, e, pobiorą nam normalnie pieniądze, ale oddadzą nam, jak kino zostanie otwarte. Jeżeli sytuacja potrwa dłużej niż miesiąc, to po prostu y, zamrożą nasze konta i na razie nie będzie, nie będą pieniążki miesięcznie pobierane za kino. E, także spoko. E, I tak bym nie szła do kina, no nie oszukujmy się, miałam w ogóle dzisiaj do nich dzwonić i tak, żeby sobie zamrozić membership mój, no bo nie chciałam chodzić, no to po co płacić za jakiś tam czas. No ale samo się rozwiązało. I co najdziwniejsze, albo najciekawsze, oglądałam dzisiaj rano, jak wstałam, reportaż pani doktor, weterynarz, która właśnie mówi, że nie rozumie tego, jak ludzie mogą swoje zwierzęta wyrzucać e, albo dawać do uśpienia, bo się boją zarażenia wirusem, kiedy to osoby, które posiadają psiaki, słuchajcie, powiem Wam coś, są najmniej narażone albo mniej narażone e, na koronawirusa, a to dlatego, że obcują z innymi, jak ona to mówiła, wirusami, które mają psy, które są dla nas nieszkodliwe, które nas uodparniają. I tak samo chodzi, że właśnie mówiła, że zamiast wywalać, całujmy nasze zwierzaki. Także słuchajcie, całujmy nasze psiaki. To będzie nasza ochrona. Oczywiście nie na stałe, ale wiecie, o co chodzi. Że fajnie, że taka jest mała pomoc, a ludzie się pozbywają naszych naturalnych e, wspomagaczy naszej odporności. Teraz spadam, widzę, że bateria mi siada, także podładuję trochę baterię, żebym mogła się do Was odezwać troszkę później. Buziaki. Czekajcie, muszę teraz to wyłączyć. <laughs> Dobra, hej, hej. E, słuchajcie, byliśmy na tych zakupach. Zakupach, na małym shoppingu. Nie było w ogóle ziemniaków w Sainsbury. E, udało nam się dorwać takie malutkie ziemniaki, no to trudno. E, one nie są baby potatoes. Tam było napisane, że są idealne do sałatek. Także jestem ciekawa, jak, jak to będzie e, wyglądać. Ale ziemniaki to ziemniaki w końcu. Ogórka się udało nam dostać i szczęście ostatnią śmietanę. Normalnie ostatnią. Byliśmy w sklepie o jedenastej i wzięliśmy już ostatnią śmietanę.
Także jej. E, ja to bym jeszcze zjadła z naturalnym jogurtem, ale mój Andrzej od razu powiedział, że nie, jak coś, to on będzie jeździł wszędzie po śmietanę. Na szczęście było. E, byłam, słuchajcie, w przychodni, e, w szoku, w ogóle byłam, bo w przychodni nie było nikogo. Jak zawsze są pełne tłumy ludzi, tak przychodnia była w ogóle, wiecie, e, pusta. Weszłam, zważyli mnie, sprawdzili ciśnienie i, i dostałam moje tabletki. A trochę byłam w szoku, no bo tak jak mówię, wszystkie inne przychodnie tutaj w Luton, z tego co mi napisali znajomi, bo się otagowałam specjalnie na Facebooku, e, napisali, że są w szoku, że moja jest otwarta, bo wszystkie inne były zamknięte. E, co poza tym teraz jak to nagrywam, to jak, e, jak przychodzę do domu, to od razu pierwsze co robię, sprawdzam stronę, na której są e, uaktualnienia, jeżeli chodzi o ilość case'ów i jest czterysta sześćdziesiąt siedem nowych przypadków w U K. Na szczęście nadal u mnie w mieście były tylko trzy i one były z samego początku i jest cisza, także to mnie trochę pociesza. Zresztą tak jak mówiłam, ja nie, ja nie panikuję. I co? Bardziej panikuję nad tym, że... <laughs> Nie no, żartuję. Chciałam powiedzieć, bardziej panikuję nad tym, że nie wiem jak się... Zapomniałam, gdzie jest kabel do tej ład-, e, kamery, ale oczywiście to jest żart. Um, uspokójmy się, czasem trzeba sobie też żartować. Nawet jak byłam w aptece odebrać właśnie leki, o, to, e, przyszedł listonosz i zaczął specjalnie kaszleć i, i zaczęli się wszyscy śmiać, bo to wiadomo, znajomy listonosz i ta pani w aptece mówi, no trzeba po prostu sobie pożartować. Tak samo jak nie wiem, czy widzieliście to świetne nagranie z karetki polskiej, które chyba już cały świat okrążyło, na pewno w Anglii jest znane, o tych, e, panach, którzy zrobili piosenkę z Ghostbuster chyba i właśnie jak jechali i ktoś tam, większość ludzi była pozytywnych, co bardzo mnie ucieszyło, e, z komentarzami, ale niektórzy, że jak oni tak mogą w okresie choroby, jadą do chorego, ale słuchajcie, ci ludzie tyle widzą chorób, tyle złego, tyle płaczu, że oni sami muszą się jakoś odstresować i muszą przeżyć jakoś cały dzień, e, radzenia sobie, a też nie mogą się, że tak powiem, rozklejać przy osobach, które wymagają leczenia i ich rodzinach, to oni muszą być tymi osobami, które podnoszą tych ludzi na duchu. Ja osobiście wolałabym, żeby przyjechała do mnie karetka rozweselona, niż taka, żebym się czuła, jakbym faktycznie miała zaraz, e, odejść na drugi świat. Dajcie znać, czy widzieliście to wideo, jest świetne. Jeżeli nie, to poszukajcie, nie wiem, wpiszcie w YouTube polska karetka kontra koronawirus albo coś, nie wiem. Przeczytałam trochę książki i teraz właśnie oglądam sobie New Amsterdam, tak, i jest godzina druga trzydzieści, jakoś tak koło czwartej zacznę robić obiad i może Was zabiorę ze sobą, um, żeby Wam pokazać te ziemniaki, które kupiłam. Ja ogólnie nie lubię um, zakupowych holi, jeżeli chodzi o spożywkę, bo każdy ma tą samą spożywkę. No ale pokażę Wam po prostu, co będę miała na obiad dzisiaj. W ogóle fajnie wygląda ten obraz tutaj w kamerze. Jestem ciekawa, jak to wyjdzie później na, na komputerze, jak będę musiała zmieniać jakieś tam ustawienia. Także naprawdę mam nadzieję, że nie gadam sama do siebie i że to wszystko nie pójdzie się walić później. A także ja póki co spadam, idę oglądać i szukać kabla, bo widzę, że mam tylko jeden proc-, jedną kreseczkę baterii. Także muszę odkryć, jak tą kamerę się ładowało. Nie pamiętam. Ja to jestem po prostu zarąbista, przysięgam. Dobra, wyłączam.
Udało mi się znaleźć e, ładowarkę, naładowałam kamerę pięknie, ładnie i teraz szykuję obiad. Obiad będzie bardzo szybki, myślę, że czterdzieści pięć minut do godziny. Wszystko będzie zrobione, bo to tylko będzie trzeba czekać na ziemniaki. W ogóle jak strasznie wygląda, miałam maskę, tutaj coś mi zostawiła dziwne. Dobra, e, pokazuję Wam, co dzisiaj na obiad. Także mięso to są te rolatki wieprzowe e, i to jest e, z nadzieniem e, pieczarkowo-serowym. One są naprawdę pyszne. Polecam je. U nas kosztują akurat dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Do tego zrobię sos, którego jeszcze nie robiłam, ale moja mama mówi, że jest pyszny. Jest to ten sos pieczarkowy winiary. Do tego ziemniaki, te, które Wam mówiłam, jedyne, które były dostępne. No i mizeria, double cream, cebula i mizeria. Także biorę się do roboty. Hej, jak widzicie, ja już jestem gotowa pod prysznic. Zrobiłam obiad, był przepyszny, naprawdę przepyszny. Potem tak umyłam kuchnię, że mama Andre mówi, że ona uwielbia, jak ja gotuję, bo ta kuchnia zawsze wygląda lepiej po niż przed. I teraz właśnie szykuję sobie kąpiel i stwierdziłam, że zrobimy sobie w tym filmiku też test rzeczy z pudełeczka Mother Day Box, z Glossybox. I przepraszam Was, jeżeli słuchacie Andre, ale tak krzyczy, że masakra. Pokażę Wam później shower gel, który używam z tego pudełka, który jest rewelacyjny, a użyjemy sobie tej maski. Nie będę Wam pokazywać w tej masce, bo to jest zwykła maska w, płach, w płachcie. I chciałam Wam powiedzieć ciekawostkę o tej masce, która jest, była w Glossybox. One są w niektórych Primarkach. Zauważyłam w największym Primarku, który u nas jest w okolicy. I one są za, w cenie siedem funtów pięćdziesiąt. Także jestem ciekawa, jak one działają. No bo siedem pięćdziesiąt za maskę, no to nie oszukujmy się, jest dość sporo. A to jest maska kokosowa z witaminą C. E, powinna nawilżyć nam skórę. A ma antydeksa-, antydetoksanty w sobie, reperuje jakieś ciemne zanieczyszczenia u nas na buzi i poprawia ton naszej skóry. Jest, e, jest oczywiście nietestowana na zwierzętach. E, pewnie dlatego można ją też kupić w Primarku, bo jak wiemy, w Primarku wszystkie kosmetyki nie są testowane na zwierzętach. No jestem bardzo ciekawa, dwadzieścia minut tej maski jeszcze nie miałam. E, co jeszcze sobie zrobimy? Później zrobimy sobie płatki pod oczy. Mój ulubiony produkt na włosy, a na twarz damy sobie tą e, filorgę. Także e, wiecie co? Może ja... A jeszcze sobie zapalimy tą świeczkę, bo akurat poprzednia mi się skończyła, także bardzo dużą część tego pudełka zużyjemy, a na ciało damy sobie Skin Therapy Oil. Także dużo tego testowania.
Ale wrócę do Was na sam koniec, jak już wszystko przetestuję i Wam dam znać. I wiecie co? I myślę, że ten filmik, dzisiaj Wam wrzucę filmik z podsumowaniem, zaraz to zrobię, a ten filmik dam Wam jutro. Także będzie jeden filmik po drugim, mam nadzieję, że się nie znudzicie, ale siedzicie w domu, wszyscy, wszyscy, ja też nawet, więc tego czasu na oglądanie filmików jest więcej. Ogólnie mam nadzieję, że mi się to złoży i też dlatego wolę nakręcać, spróbować złożyć ten filmik dzisiaj, żeby zobaczyć, czy czegoś nie zepsuję. Także widzimy się za chwilę, jak ja się wykąpię. Wy za chwilę, ja pewnie za dwie godziny. Cześć kochani, witam się z Wami już o godzinie dwudziestej drugiej. Jestem po kąpieli i zaczniemy sobie po kolei. Maseczka, którą wypróbowałam, była bardzo, bardzo fajna, świetnie nawilżyła. Ona była taka troszeczkę żelowa, e, fajnie, nie fajnie, świetnie nawilżyła i bardzo fajnie skóra była w dotyku. Czy warta ceny siedem pięćdziesiąt w Primarku? Wydaje mi się, że nie, e, bo w tej samej w cenie za dwa funta czy dwa możemy znaleźć podobne zamienniki. Także ogólnie jak zobaczycie w Primarku za siedem pięćdziesiąt, to nie polecam za tą cenę. Kolejnym produktem, który dzisiaj użyłam, jest ten produkt e, Weleda, czyli ten kremowy żel pod prysznic. Rewelacyjny jest. Po pierwsze jego zapach, jakbyś po prostu, jakbyś się mył różami, a po drugie piękna, aksamitna, delikatna skóra po zastosowaniu tego właśnie żelu. Także świetny, świetny produkt. Oczywiście po kąpieli użyłam tego olejku, olejka Skin Therapy Cocoa Butter Formula. W ogóle on na mnie pachniał czekoladą, nie wiem dlaczego, ale bardzo fajnie mi natłuścił skórę, ale nie przetłuścił. Także bardzo fajny produkt i na pewno będę go stosowała. To pod oczy to jest w ogóle hicior. E, najlepsze płatki, jakie stosowałam. E, w tego w kamerze nie widać, bo mam tutaj e, dalej e, zakola, ale naprawdę jak szłam się kąpać, zanim się skończyłam, miałam je naprawdę wysokie. Tutaj w kamerze i tak one gorzej wyglądają niż, niż, niż wiecie, na żywo. E, ale naprawdę fajnie sobie poradził. A co najważniejsze, wiecie co? On ma, e, wyglądały identycznie tak jak tutaj i miały te drobinki, takie jak tutaj pokazane są, e, róż, po prostu róż. I to był tak piękny, różany zapach, naprawdę rewelacyjny, rewelacyjny zapach. Oczywiście użyłam tego do włosów, ja to uwielbiam, zapach, teksturę i to, jakie włosy są po nim, e, czyli po prostu mniej wypadają, naprawdę świetne. Do twarzy użyłam e, Filorgi. Świetna, po prostu zapach, konsystencja, moja skóra jest świetna po nałożeniu tego produktu. Wszystko chyba z Filorgi lubię, e, fajny zapach, fajna tekstura, wszystko super, super. No i teraz co mam na ustach? Czekoladę. Ja nie lubię czekolady na ustach, I to jest ten tutaj błyszczyk, błyszczyk szminka z Bare Minerals, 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 tak. No i tak, wiecie, nie jestem pomalowana, także tak średnio mi się on podoba. Ale jak tak patrzyłam w lustro i sobie pomyślałam, że do jakiegoś fajnego makijażu, do jakiegoś typu, typu rockstar na przykład, bo ja trochę chcę zmienić w tym roku styl, um, będę miała mocne brwi fajne zrobione, to uważam, że może zostawię sobie właśnie ten i może uda mi się do niego przekonać, bo wszystkie inne poszły już do rozdania. Także ten miałam dać do rozdania, ale w ogóle po pierwsze zacznijmy od tego, że zapomniałam, że on miał iść do rozdania i nałożyłam go patyczkiem do ust, więc wiecie, tym co jest w środku pomalowałam usta, także już po pierwsze go zużyłam, powinnam go założyć na pędzelek, wtedy by było inaczej. I stwierdziłam, że wiecie co, spróbuję właśnie się pomalować i użyć go i zobaczyć, jak wtedy będzie w pełnym makijażu wyglądać, bo teraz wiadomo, bez makijażu mi nie pasuje. E, także słuchajcie, ja kończę. W ogóle jak się kąpałam, kupiłam sobie trzy e, fajne bluzki. Pewnie już niedługo zobaczycie, bo oni jutro wyślą, także w przyszłym vlogu. I teraz Wam wrzucę to w nocy pewnie, bo jest dwudziesta druga. Zanim ja to ogarnę, jak złożyć ten filmik, ja chcę to zrobić dzisiaj, to żeby wiedzieć po prostu, czy jutro mam to właśnie nagrywać już kamerą, czy, czy telefonem, czy jestem po prostu taka debilna, że tego nie złożę. Dlatego Was bardzo przepraszam, że będzie filmik i dzisiaj w nocy, czyli jutro rano go zobaczycie i prawdopodobnie e, wieczorem, albo nie, i jutro zobaczycie kolejny film. Czyli dzisiaj w środę w nocy albo w czwartek rano będzie ten. W piątek Wam wrzucę podsumowanie kwietnia i moje e, polecenia książek. No i w sobotę znowu albo w niedzielę rano już zobaczycie vloga e, z trzech dni. Także bardzo Was przepraszam. A nie, jutro Wam będę musiała wrzucić krótki filmik z rozdaniem tak samo. Czyli w czwartek wieczorem będzie filmik z rozdaniem. Czyli jak oglądacie to rano, to wieczorem pojawi się kolejny filmik. Także bardzo Was z góry przepraszam, że tyle tych filmików teraz jest, bo nie lubię tak dodawać codziennie, ale tak mi się uzbierało, a jeszcze mam inne filmiki, że tak teraz te, te padam pod rząd. Chciałam Wam pokazać też paletkę Morphiego, którą już mam filmik nagrany, ale to już pewnie w przyszłym tygodniu. Także wybaczcie za tą wielką ilość tych filmików. Jutro się do Was odezwę, a teraz idę składać to, mam nadzieję, że jakoś wyjdzie. Także kochani, dobranoc, nie dajmy się zwariować koronie. Buziaczki, papa. Pa.